Wskakujesz w życie prosto z wygodnego brzuszka swojej mamy, lądując w wilgotnym, dusznym powietrzu Amazonii. Twoja mama nawet nie zawraca sobie głowy. Opuszcza cię zaraz po tym, jak cię wydaje na świat. Jakby to był zwykły poranny rytuał. Ty i twoje rodzeństwo rozbiegacie się na wszystkie strony świata, a dżungla totalnie ma gdzieś, że jesteś tu nowy. Swoją drogą to fajna ekipa z tego rodzeństwa. Na ten moment jesteś jeszcze mały. Masz ledwie parędziesiąt centymetrów długości i nie oszukujmy się, wyglądasz całkiem słodko. Ale dla jaguarów, kajmanów czy dużych ptaków jesteś idealną przekąską na ich pusty żołądek. Na szczęście wiesz, jak zniknąć. Myk do rzeki i po tobie. Wtapiasz się w brązowy, mętny nurt i znikasz pod powierzchnią wody, jakby cię nigdy nie było. Droga, jaką pokonujesz, potrafi porządnie wywołać głód. Czas więc ogarnąć się i zacząć polować. Twoje zmysły, choć jeszcze się kształtują, są już na tyle dobre, że wyczuwasz ruch w wodzie. Nagle zauważasz małą rybkę. Idealny, prosty i przyjemny cel. Zatrzymujesz się w miejscu, dajesz prądowi działać i powoli zbliżasz się coraz bardziej. Błyskawicznie zaciskasz szczęki, a twoje pierwsze polowanie kończy się sukcesem. Niby drobna wygrana, ale hej, wygrana to wygrana, bo przecież już nie jesteś głodny. Chcesz szybko urosnąć, bo tutaj przetrwają tylko ci, którzy są duzi, silni i przebiegli. A mówiąc o przebiegłości, to spójrz na swoją skórę. Zielono-brązowy wzór, totalny sztos, idealny kamuflaż, aby się schować przed drapieżniejszymi zagrożeniami lub by schować się i dorwać ofiarę. Czy to w mętnej wodzie, czy w gęstych krzakach. Nikt nawet nie ogarnia, że się zbliżasz. Jesteś jak cień, praktycznie niewidzialny. To twoja pierwsza poważna przewaga w tej dziczy. Na razie może to nie brzmi jak coś wielkiego, ale jak przyjdzie czas na grubsze polowania, będzie jak znalazł. Póki co trzymasz się podstaw, przemykasz przez rzeki i bagna, głównie w wodzie, bo tam czujesz się najpewniej. Oczy i nozdrza wystają lekko nad powierzchnią, a ty spokojnie suniesz, czekając, aż jakaś nieogarnięta przekąska podejdzie za blisko. Leżysz sobie cicho tuż pod powierzchnią, aż nagle widzisz swój cel, małego gryzonia, na tyle głupiego, żeby zbliżyć się do brzegu. Czekasz cierpliwie, a potem bum, atakujesz jak piorun, owijasz się wokół niego i zaciskasz, aż wszystko jest załatwione. Obiad gotowy. Po pewnym czasie stajesz się już starszy i zaczyna się robić ciekawie. Jesteś teraz większy, szybszy i silniejszy. A twoje ofiary? No cóż, małe żabki i rybki to już nie twoja liga. Teraz polujesz na coś konkretniejszego, na przykład kapibary, największe gryzonie świata. Tak, teraz one trafiają na twoje menu. Jednak to, że jesteś większy, nie daje ci aż takiej przewagi w naturze, ponieważ musisz pamiętać, że dalej czają się na ciebie drapieżnicy, tacy jak jaguary, kajmany i inne anakondy, które z chęcią by cię schrupały, jak tylko nadarzy się okazja. Musisz być czujny i korzystać z tego swojego dowalonego kamuflażu, żeby zostać niezauważonym. O, patrz, na brzegu wyleguje się kajman. Nie jest jakiś ogromny, pewnie też młodziak jak ty, ale i tak to niezły przeciwnik. Stoisz chwilę w miejscu, analizując sytuację. Czy warto zaryzykować? Może to być twój pierwszy prawdziwy test jako łowcy. Cicho zanurzasz się w wodzie, sunąc w stronę kajmana jak cień. Mięśnie masz napięte, gotowe do akcji, I wow, wcale nie było tak trudno, jak myślałeś. Pierwszy prawdziwy sukces jako drapieżnik, smak zwycięstwa, ale nie ciesz się za bardzo, bo nie każdy dzień kończy się wygraną. Bywają dni, kiedy ofiary cię robią w balona, jak wtedy, gdy chciałeś upolować kapibarę, ale zamiast tego to ona prawie przyciągnęła cię na drugi brzeg rzeki, zanim zdołała uciec. No cóż, nie był to twój najlepszy występ, ale luz, nikt tego nie widział, więc można udawać, że nic się nie stało. Jednak mam też dobrą wiadomość. Ciągle rośniesz. Z każdym posiłkiem jesteś trochę większy, silniejszy i mądrzejszy. Jak już w pełni wejdziesz w fazę młodzieńczą, dżungla przestaje być aż tak straszna. Jasne, wciąż są większe drapieżniki, ale ty szybko wspinasz się w łańcuchu pokarmowym. Z czasem coraz bardziej czujesz, że to miejsce jest twoje. Masz już opanowaną sztukę wtapiania się w otoczenie. Możesz czekać godzinami, a nawet dniami, żeby zaatakować. Aż tu nagle jest. Grupa kapibar chilluje sobie obok pobliskiego brzegu. Powoli zanurzasz się w wodzie, tylko oczy wystają nad powierzchnię. Podpływasz bliżej, skupiony na swoim celu, napięty jak struna gitary. Ale zaraz, co to za gość? Myślisz, że byłby na tyle miły, żeby odstąpić ci kawałek kapibary? Chyba jednak lepiej odpuścić i wycofać się na razie, bo jesteś mniejszy od niego. Cały czas dopracowujesz swoje skille, coraz bardziej ogarniając otoczenie i swoje miejsce w tej dżunglowej hierarchii. Masz już opanowaną sztukę skradania. Twoje wzory na skórze robią robotę. Pozwalają ci bez wysiłku wtopić się w otoczenie. Twój węch, jak radar, tropisz ofiary nawet przez najgęstsze krzaki. A twoje ciało? Sam mięsień, zero zbędnego balastu. Już dawno nie jesteś małą anakondą, dorosłość wzywa. Teraz masz taki rozmiar, że większość stworzeń w okolicy patrzy na ciebie z respektem albo strachem. Masz aktualnie 4,5 metra długości. Jednak na tym się nie kończy twoja podróż, ponieważ ciągle rośniesz i jesteś prawdziwym graczem w tej dżungli. Małe przekąski to już przeszłość. Teraz celujesz wyżej. Jelenie, dziki, a czasem nawet kajmany. Jak ktoś odważy ci się przeciwstawić, to musi się liczyć z konsekwencjami. Wraz z tym, jak rośniesz, dżungla zaczyna się robić trochę za ciasna. Potrzebujesz swojego miejsca, bazy, gdzie możesz polować, chillować i znowu polować. Czas znaleźć swoje terytorium. Ruszasz w trasę przez gęstą dżunglę, przeszukując każdy zakamarek, przekraczasz rzeki, pokonujesz powalone drzewa i przedzierasz się przez gęste krzaki. Cel jest jasny. Musisz ogarnąć jakieś ustronne miejsce, gdzieś najlepiej blisko wody, gdzie jest dużo potencjalnego jedzenia, ale jednocześnie z dala od innych drapieżników, którzy tylko czyhają, aż im uda się ciebie złapać i zjeść. Po kilku dniach poszukiwań w końcu trafiasz na idealne miejsce. Spokojny kawałek rzeki, schowany pod gęstymi drzewami. To Totalny sztos. Lepszej miejscówki nie dało się znaleźć. Oznaczasz teren swoim zapachem, jasno dając do zrozumienia, że to teraz twoja miejscówka. To tutaj zaczynasz nowy etap życia. A skoro mowa o nowym etapie, czas wejść na wyższy level. Rozmnażanie. Teraz chodzi nie tylko o przetrwanie, ale o to, żeby przekazać swoje geny dalej. Zbliża się sezon godowy, a ty wyczuwasz w powietrzu zapach potencjalnej partnerki. Idziesz jej tropem przez gęstą dżunglę i bagna, aż w końcu ją znajdujesz. Samica. Co za sztos! Zaczynają się zaloty. To powolny, wijący się taniec, gdzie oplatacie się nawzajem w hipnotyzującej spirali. Trwa to godzinami, aż w końcu misja zakończona sukcesem. Możesz pozostawić swoją partnerkę, bo resztę ogarnie sama. Kilka miesięcy później, gdzieś w ustronnym miejscu, urodzi młode. Nie składa jaj jak większość węży. Zamiast tego rodzi od razu małe, żywe anakondy. Na świat przyjdzie od 20 do 40 maluchów, dokładnie tak jak ty kiedyś. A szczerze mówiąc, niestety dla anakond poród nie różni się zbytnio od wypróżniania. W obu przypadkach po prostu coś wypychasz i zostawiasz za sobą i nie obchodzi samicy, czy młode dadzą sobie radę. Takie życie. To właśnie one będą przechodzić cały twój etap życia na nowo, aż dojdą do tego etapu, w którym ty się znalazłeś. Niestety mam też dla ciebie przykrą informację, ponieważ większość z nich nie przetrwa nawet roku, bo albo sobie nie znajdą posiłku, albo same zostaną czyimś posiłkiem. A jeżeli chodzi o ciebie, to wracasz do codzienności i dalej rośniesz. Jako dorosła anakonda wciąż robisz wrażenie swoim rozmiarem, ale lata polowań i przetrwania zaczynają dawać o sobie znać. Wciąż zaskakujesz swoją wielkością i siłą, to jasne, ale już nie masz tej prędkości co kiedyś. Ta dzika energia młodości powoli wygasa, więc teraz musisz działać bardziej strategicznie, używając swojej głowy. Pewnego dnia, relaksując się w chłodnych wodach rzeki, zauważasz jakiś ruch. To kapibara, spokojnie skubiąca trawę przy brzegu. Normalnie byś zlał temat i machnął łapą, gdybyś je posiadał, ale przypominają ci się wszystkie stare chwile, jak polowałeś na kapibary i postanawiasz wrócić do korzeni. Czekasz kompletnie nieruchomo pod wodą, obserwując. Kapibara nieświadomie podchodzi coraz bliżej, aż w końcu bam! W ułamku sekundy atakujesz. Owijasz się wokół niej jak zawodowiec, a chwilę później koniec gry. Nadal masz to w sobie, ale kiedy połykasz zdobycz, coś cię uwiera. Nie daje ci to już takiej satysfakcji jak kiedyś. Dreszczyk polowania jest, jasne, ale coś się zmieniło. Dorastałeś nie tylko fizycznie, ale i mentalnie. Pewnego dnia, śledząc młodego jelenia przy brzegu wody, czujesz, że coś jest inaczej. Twoje mięśnie napinają się, gotowe do ataku, ale tuż przed atakiem coś idzie nie tak. Jeleń wyczuwa cię w ostatniej chwili i ucieka. Próbujesz go dogonić, ale twoje ciało nie porusza się już tak szybko jak kiedyś. Nie trafiasz, a jeleń ucieka w siną dal. To pierwsze nieudane polowanie od dłuższego czasu, ale tym razem Czujesz coś innego. Zmęczenie głęboko w mięśniach, bo już nie jesteś tak sprawny i młody jak kiedyś. Wróciłeś do wody, ale wiesz, że od tej chwili nic nie stanie się łatwiejsze. W rzeczywistości większość anakond nie umiera w walce, po prostu stają się zbyt wolne i zbyt zmęczone. W końcu dżungla je pokonuje, bo brakuje im pożywienia.